Minęło już 10 lat. 10 lat minęło od premiery pierwszej MT-09, która spotkała się ze wspaniałym odbiorem na rynku, bo to był motocykl stosunkowo tani, stosunkowo dobry, mocny, zwinny, po prostu bardzo fajny. A teraz mamy 09 w trzeciej generacji, po liftingu i to w wersji SP. To co? Sprawdzamy, czy wciąż jest taka... Cześć, ja nazywam się Piotrek Jędrzejak, oglądacie motogen.pl w trakcie operacji Lato. Oglądacie też nową twarz dziewiątki. Bo chodzi o to, że gdy w 2021 roku na rynek weszła trzecia generacja, ta nowoczesna ze wszelkimi systemami, to ona weszła też z, nie bójmy się tego słowa, obrzydliwym designem. I mówię to w imieniu chyba wszystkich motocyklistów i wszystkich testerów z całego świata. Niewielu osobom podobała się poprzednia wersja tej twarzy, ale teraz na szczęście jest już dużo lepiej. I to nawet nie po prostu w porządku, tylko ten motocykl wygląda dobrze. Wygląda na tyle dobrze, że w roku 2024 dostał nagrodę Red Dot, czyli za wzornictwo produktowe. I co, podoba Wam się? Skoro jesteśmy już przy stylistyce, to ja przyznam, że ten motocykl naprawdę mi się podoba. I jego czacha, i jego muskularna linia z tym potężnym zbiornikiem, i z delikatnym zadupkiem, z dzieloną w tym roku kanapą. Naprawdę jest fajny i ten bananowy wahacz. Jest spoko. Ale jest jedno ale, o którym nie wiem, czy mówić, bo dopóki ja nie zacząłem się zastanawiać nad tym, to tego problemu nie widziałem, a teraz widzę, <laughs> ponieważ wyobraźcie sobie, że mamy wersję SP, która ma kilka modyfikacji. Jedną z tych modyfikacji jest inny kolor widelca, który jest ciemnozłoty. Inną modyfikacją jest Öhlins, który jest żółty i te barwy już się gryzą. Ponadto w stosunku do zwykłej 09 tutaj mamy wahacz ze szczotkowanego aluminium.
I na zbiorniku też jest aluminium, ale też jest innej barwy. I z tyłu mamy czarny zacisk, a z przodu srebrny zacisk. I jak tak z Tomazim zaczynamy na ten motocykl teraz patrzeć, będąc świadomymi tego, o czym mówię, to on wygląda trochę jak składak. Jakby był bity, jakby był po wypadku, jakby miał powkładane przypadkowe <laughs> części. Znaczy, nie mówię, że jest po wypadku, nie, nie. On po prostu taki jest. Podoba wam się czy nie? Mi chyba mimo wszystko wciąż tak. Ale chyba wolałbym, żeby był czarny wahacz, tak jak w wersji podstawowej. No nie wiem, napiszcie w komentarzach, bo to zabawna sprawa jest, nie? Dobra, to już ustaliliśmy, że nowa MT-09 może się podobać, a mt-09 SP też może się podobać. A jeżeli chodzi o jazdę, jeżeli po prostu chociażby lubisz motocykle typu naked, albo po prostu lubisz jazdę motocyklem, to nie ma szans, żeby MT-09 ci się nie podobała. Bo ustaliliśmy wspólnie z Rafałem, z którym tym motocyklem też jeździliśmy, że jest to w zasadzie wzornik motocykla typu naked, takiego aktywnego, nie takiego wychillowanego roadstera, tylko takiego aktywnego. Jeżeli ktoś się kiedyś mnie zapyta, jak zbudować nakeda, to powiem mu: weź MT-09 i ją przepisz. Wsiadasz na ten motocykl i od razu czujesz się jak w domu. Oczywiście pod warunkiem, że lubisz w domu ćwiczyć i być aktywnym, bo to jest bardzo aktywny motocykl. W wersji trzeciej generacji, czyli tej od roku 21, w liftingu na rok 24, to skomplikowane, ale uwierzcie mi, będzie już tylko łatwiej. <laughs> Zmieniono troszkę pozycję. Obniżono kierownicę, a jednocześnie podwyższono i cofnięto podnóżki. W związku z tym pozycja przechyliła się mocniej do przodu, czyli mamy więcej masy i więcej skupienia na przedniej oponie, czyli mamy też bardziej aktywną pozycję i ten motocykl zachęca do tego, żeby nim bardzo aktywnie jeździć. Jeżeli chodzi o podnóżki, to mamy też możliwość zamontowania ich w drugiej pozycji, która jest jeszcze wyżej, przez co kąt ugięcia kolan będzie troszkę wyższy, a więc i pozycja będzie znowu jeszcze bardziej aktywna. Jest tutaj wygodnie. Pomimo kilku godzin jazdy w siodle i po mieście, i w trasie, nie wyczułem żadnych nadmiernych wibracji, w zasadzie żadnych wibracji, ani bólu pleców, ani bólu rąk. Cały czas świetna zabawa motocyklem i stosunkowo szeroka kierownica, która pozwala na szybkie zmiany kierunków. Rocznik 24 ma kilka kolejnych zmian, między innymi dzielona kanapa, która ma tutaj takie oparcie dla kierowcy i dobrze, bo osiągi są znaczne, o czym powiem później. Poprawiono także sety pasażera, aby było wygodniej, ale przejdźmy do rzeczy ciekawszych, do zawieszenia. W przypadku wersji 09 bez SP z przodu mamy widelce Kayaba z pełną regulacją, a w przypadku wersji SP ten widelec jest złoty i ma powłokę DLC, czyli Zapobiega ona przyklejaniu się na przykład tych uszczelniaczy i powinna płynniej pracować. Tylne zawieszenie w przypadku wersji SP to Öhlins z pełną regulacją. No i przekłada się to zawieszenie na to, że czujemy nad tym motocyklem i pełną kontrolę, i jednocześnie pełny feedback z tego, co się dzieje i z tyłem, i z przodem tego motocykla. W mieście nie znalazłem zbyt nierównych dróg na ten motocykl. Komfort był zachowany akurat w sam raz dla aktywnego nakeda, a jednocześnie przede wszystkim zachowana była stabilność i pewność, bardzo wysoka pewność prowadzenia tego motocykla. Ciekaw jestem, jak mt-09 SP poradzi sobie na torze, ale tutaj z pewnością przyda się ta wspomniana regulacja tylnego amortyzatora, żeby nie pompował nadmiernie przy odkręcaniu na wyjściu z zakrętów. Jeżeli chodzi o tor, to z pewnością spodoba Wam się ta modyfikacja w SP. Już na wyposażeniu podstawowym mamy wspaniałą radialną pompę marki Brembo, no a wersja SP posiada zacisk Brembo Stylema, czyli w zasadzie najlepszy zacisk, jaki można zamontować do motocykla cywilnego, drogowego. No i przyznaję, że moc hamowania tego układu jest niesamowita. Ciężko wykorzystać takie osiągi hamowania na drogach publicznych. A co więcej, żeby te osiągi hamowania wykorzystać w pełni, należy wyłączyć kilka systemów, bo w takim ustawieniu drogowym te systemy ingerują na tyle wcześnie, że redukują i uniesienie tylnego koła przy hamowaniu i są intruzywne w przypadku takiego hamowania awaryjnego, kiedy jeszcze nie dokleiliśmy przedniego zawieszenia, hamując progresywnie. Ale po wyłączeniu brake control, czyli po wyłączeniu ABS-u zakrętowego oraz po wyłączeniu ABS-u na tylne koło, co można zrobić oddzielnie, pozostawiając wyłącznie ABS z przodu i wyłącznie ABS taki zwykły, bez zakrętowego, wtedy ten motocykl zaczyna hamować. Wtedy można nim robić stopale na włączonym ABS-ie i to jest kolejna definicja dzikiego nakeda. Co szybko hamuje, z założenia też najczęściej szybko przyspiesza i tak samo jest tutaj. Ale pozwólcie, że nie będę rozprawiał zbyt długo o silniku CP3, bo przecież ten jest dobrze znany. Czyli jest to jednostka trzycylindrowa, rzędowa, która w tym roku ma 119 koni mechanicznych i 93 Nm momentu obrotowego. I jest ona jak najbardziej fajna. Do tego mega dobrze brzmi. Wydech jest fabrycznie brzydki. Nie bójmy się tego określenia. Jest brzydki, kropka. Ale za to brzmi bardzo miło dla ucha. Przy mocnym przyspieszaniu, przy używaniu quickshiftera trzeciej generacji, który także działa ultra precyzyjnie. Znowu, te biegi się zmienia tylko po to, żeby sobie je zmieniać, bo tak dobrze działa.
I ten wydech wtedy ładnie tak strzela, tak robi, tak syczy, fajne dźwięki z siebie wydaje. Ale za dźwięki odpowiada też airbox i kratki, które się tutaj znajdują, ponieważ Yamaha tak zaprojektowała układ dolotu powietrza, aby ten silnik brzmiał też górą. No i faktycznie, gdy jedziemy i odkręcamy, to są to wrażenia dźwiękowe surround, bo słychać i z tyłu z wydechu, i z przodu z airboxa. No bardzo przyjemna akustycznie jest to jazda. O, ciekawostka, a wiecie, że Yamaha spłaszczyła dźwignię zmiany biegów po to, aby się wygodniej zmieniało biegi? Poza tym, że jest całkiem dziki, to jest też całkiem bezpieczny, a o bezpieczeństwo dba kilka różnych systemów. Kontrola trakcji, czuła na pochylenia, kontrola uślizgu bocznego, takiego w zakręcie, kontrola uniesienia przedniego koła, kontrola ABS-u, ta też czuła na pochylenia, czy na przykład kontrola hamowania silnikiem, czyli gdy zamkniemy gaz przy na przykład mokrej nawierzchni, aby ten moment obrotowy nie zablokował tylnego koła. Wszystko to kontroluje się i ustawia za pomocą nowego 5-calowego ekranu TFT z nowym układem przełączników, który jest, przyznaję, bardzo intuicyjny, jeżeli chodzi o grafiki ekranu i obsługę z kierownicy, a w ogóle grafik na ekranie to jest aż 5 różnych. A w ogóle to w wersji SP, słuchajcie, mamy jeszcze jeden dodatkowy tryb wyświetlania, tryb Track. I on wtedy daje nam grafikę, która w miejscu centralnym ma obrotomierz oraz lap timer obsługiwany, jak to zwykle bywa, przyciskiem świateł tak zwanych długich. W wersji podstawowej mamy 5 trybów jazdy: Sport, Street, Rain, Custom 1, Custom 2, gdzie customy można ustawiać. A w wersji SP, w trybie wyświetlania Track, mamy 4 tryby jazdy torowe i wszystkie z nich można ustawiać do woli. Poprzez ustawianie mam na myśli poziom oddawania mocy, poziom działania ABS-u, kontroli trakcji, kontroli uślizgu i kontroli wheelie. Wszystko ustawia się indywidualnie. I co ciekawe, wszystko to można ustawić z poziomu aplikacji, ponieważ ekran łączy się ze smartfonem i na smartfonie można sobie ładnie, grzecznie i wygodnie ustawić wszystko, czego potrzeba, a później uploadować to na motocykl. Ale tak naprawdę jest to w ogóle niepotrzebne, bo tak jak wspomniałem, obsługa wszystkiego z kierownicy jest dostatecznie łatwa. Są tryby jazdy, są ABS-y, są kontrole trakcji, ale powiedzmy sobie jasno, to nie jest motocykl dla osób początkujących. Naprawdę nie. Jak wspomniałem, mt-09 jest dosyć dzikim sprzętem. Ma 119 koni, co może nie brzmi jak jakaś potęga, ale geometria podwozia, jego bardzo zwarta konstrukcja sprawia, że wychodzisz z dowolnych świateł, dowolnego skrzyżowania, odkręcasz gaz i on staje na koło. Oczywiście, ktoś mógłby powiedzieć, że on będzie jeździł w trybie rain.
Ale wtedy to lepiej, żeby sobie kupił MT-07 i cieszył się małym, lekkim, zwinnym motocyklem, bo to jest naprawdę agresywne. Ja to lubię, ale niektórych może to przerażać. Rafała przeraża na przykład. Okej, ale przyznać trzeba, że w trybie sport reakcja na manetkę gazu w MT-09 SP jest naprawdę bardzo agresywna, wręcz nerwowa. Jestem w stanie stwierdzić, że do jazdy z pasażerem tryb sport się w ogóle nie nadaje, bo jest właśnie zbyt nerwowy. Ale za to, jeżeli zupa była za słona albo chcesz się po prostu pobawić motocyklem, to tryb sport all the time. A jeżeli na co dzień, to tryb street. Jak już ustaliliśmy, MT-09 wygląda naprawdę ładnie. Jeżeli chodzi o oświetlenie, też. Mamy fajne LEDy, mamy fajną lampę z dwoma soczewkami, mamy LEDowe kierunkowskazy w lewo i w prawo. Nawet przed chwilą się pomyliłem, chcąc je włączyć, o tym zaraz powiem. Ale zastanawia mnie jedno, jeżeli mamy w pełni LEDowe oświetlenie, a tylna lampa też jest bardzo, bardzo elegancka, to dlaczego ktoś pakuje żarnikową, żółtą żarówkę podświetlenia tablicy? No dobra, tą żarówkę to sobie można wymienić, nie o to chodzi. Kierunkowskazy. Po co zmieniać coś, co dobrze działa? Mieliśmy normalny przełącznik od kierunkowskazów, który obecnie jest praktycznie w każdym motocyklu. Co to komu przeszkadza? Po co to zmieniać? Nie, to Yamaha musiała wymyśleć coś swojego. Taki dwukierunkowy przełącznik, który esencjonalnie ma dokładnie taką samą funkcję jak zwykły przełącznik, ale działa inaczej, przez co trzeba się go nauczyć i ja go nie lubię, no nie podoba mi się. Ma wprawdzie ukrytą funkcję, bo jest soft click i ten klik jest dwustopniowy, ale te dwa stopnie to wyczułem dopiero teraz po kilku dniach jeżdżenia na postoju, bo w trakcie jazdy to nie jestem w stanie wyczuć tego soft clicka, bo przecież klikam i ma działać, a się okazuje, że jak się kliknie delikatnie, to kierunkowskaz mryga 3 razy, a jak się go kliknie głębiej, to kierunkowskaz aktywuje się na 15 sekund i 150 przejechanych metrów, czyli będzie się wtedy automatycznie wyłączał. I super! Przecież można tą funkcję zrobić zwykłym przełącznikiem. Przełącz raz albo przytrzymaj. Nie, trzeba było zmienić ten przycisk. Po co? A wiecie, co jest najgorsze? W normalnym motocyklu raz na jakiś czas klikam ten przełącznik tak na środku, żeby wyłączyć kierunkowskaz, gdybym go zapomniał wyłączyć. A tutaj nie da się, bo nie ma żadnego przełącznika na środku, jest tylko lewo albo prawo. Więc nawet jeżeli ten kierunkowskaz mruga na 15 sekund, nie minut, i chcę go wyłączyć, to i tak muszę spojrzeć, czy on mruga, czy nie. No nie podoba mi się.
No ale żeby nie było, że narzekam, to wiecie, co mi się podoba? Smart Key. Otóż Yamaha mt-09 SP jest pierwszym motocyklem, który fabrycznie otrzymuje system bezkluczykowy, tego kluczyka zdalnego. I on nikogo nie oszukuje, bo obsługuje i zapłon, i blokadę kierownicy, i nawet wlew paliwa. Działa dokładnie tak, jak potrzeba. Kluczyk konwencjonalny, który się wyciąga z wewnątrz, potrzebny jest w zasadzie tylko po to, aby podnieść fotel pasażera, pod którym ukrywa się malutki schowek, a w nim kilka podstawowych narzędzi, a pod fotelem kierowcy ukrywa się gniazdo USB-C. Kilkukrotnie w tym filmie mówiłem już, że ten motocykl jest taki dziki, narowisty, zwinny i bardzo energetyczny, ale jednak Yamaha w jakiś taki magiczny sposób osiągnęła konsensus, kiedy to ten energetyczny motocykl jest równocześnie stabilny. Bo specjalnie wyjechałem na obwodnicę i autostradę, specjalnie pokonałem dłuższy dystans i nie zauważyłem żadnych niestabilności, żadnego myszkowania przedniego koła lub kierownicy. On po prostu stabilnie prze przed siebie. Oczywiście nie oferuje zbyt dużej ochrony przed wiatrem, no bo jak? Ale jeżeli już chcecie tą autostradą faktycznie jechać daleko i długo, to na wyposażeniu fabrycznym mamy tempomat. Wspomniałem, że motocykl może się połączyć ze smartfonem, ale nie tylko w celu ustawiania trybów jazdy, ale również w celu obsługi systemów multimedialnych. Można obsługiwać muzykę ze smartfona, która leci na przykład w interkomie. Można podglądać powiadomienia, można zerknąć na prognozę pogody. Tak, naprawdę można. Można korzystać z nawigacji i to w dwóch różnych trybach. Albo z nawigacji krok po kroku, kiedy to wskazuje tylko następny manewr, albo z nawigacji prawie pełnoekranowej i do tego potrzebna już jest nie tylko aplikacja Yamahy, ale również aplikacja Garmin Street Cross, bo to właśnie na mapach Garmina realizowane są wszystkie wskazówki, ale jeszcze jest też kolejna zabawna cecha, która w zasadzie nie wiem, po co istnieje. Otóż do aplikacji Yamahy można wrzucić swoje zdjęcia celem wyświetlania ich na ekranie. Okej, fajne, ale po co? Na początku tego filmu wspomniałem, że częścią składową sukcesu Yamahy mt-09 te 10 lat temu była bardzo atrakcyjna cena za taki pakiet motocykla, jakim wtedy była mt-09. I ta taktyka Yamasze bardzo się opłaciła. Choć teraz odnoszę wrażenie, że to nie cena, niska cena jest najważniejszym aspektem mt-09, a bardzo wysoka jakość tego motocykla i poziom wyposażenia. Bo jeżeli chodzi o cenę, to mt-09 bez SP zaczyna się od 49 900 zł, a mt-09 SP to kwota 59 tysięcy złotych. No i czy to dużo, czy to mało?
Tą ocenę zostawiam Wam, bo to Wy chcecie wydać pieniądze na ten motocykl. Ja tylko od siebie powiem, że to naprawdę świetny naked. Jeżeli szukasz takiego odprężonego motocykla, to raczej MT-09 Cię nie przekona. Ale jeżeli szukasz motocykla po prostu fajnego, którym jeździ się naprawdę, ale to naprawdę, naprawdę dynamicznie, który przy każdej przejażdżce podnosi poziom adrenaliny, to jest sprzęt dla Ciebie. Ten film oglądaliście w trakcie Operacji Lato, która to jest intensywnym projektem z 6 tygodniami testów motocykli różnych marek, ale nie tylko, bo może przede wszystkim w Operacji Lato też spotykamy się z Wami, z naszymi widzami w czwartki o 19 pod Stadionem Narodowym w Warszawie, ale poza spotami jest też coś jeszcze, czyli konkurs. A w konkursie do wygrania są m.in. opony Pirelli dopasowane do Twojego motocykla, zestawy klocków TRW, zestawy gadżetów od Excite, sesja zdjęciowa z Tomazim czy koszulki Motogenu, no i nagroda główna. Kask Schubert. Wprawdzie w innym malowaniu, bo będzie to S3, ale czerwony, ale może być twój. A jak wygrać? To łatwa sprawa. Zrób zdjęcie, nagraj film, limeryk napisz, wrzuć go na swojego socjala, na Facebooku, na Instagramie, na TikToku albo na YouTubie, jak wolisz. Możesz wrzucać do woli. Ważne tylko, abyś oznaczył nas @motogen i hashtag Operacja Lato. My wtedy wybierzemy najlepsze prace i rozdamy nagrody. Także co? Dzięki, do zobaczenia. Pamiętajcie o tych markach, bo to dzięki nim możemy się z wami bawić i z wami spotykać. Więc dajcie kciuk w górę, suba, napiszcie coś w komentarzu. Cześć!